Meet Sergeant Jones and Sergeant Ramirez. Their squads will be assisting you on this mission. Care to brief them?
My pleasure, sir. It's pretty bad everywhere. Take your pick. Sergeant Ramirez, you and your boys will hit the crossroads just south of Foy. Got it. Sergeant Jones, you and your men will be joining me in a flanking action to the west. The woods here and here are heavily mined, with a couple of eighty-eights and an O P inside this large farmhouse here. We lost a patrol in that sector, and we'll want to keep a lookout for them.
Thank you, Sergeant. The brass wants the eleventh Armored in Foy by tomorrow's sunset. We've been asked to clear the way for them, and to do that, we've got to take out everything in between. Questions? No, sir.
No, sir.
Good luck, gentlemen.
No sir, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem znajomykrolika, to jest Call of Duty jeden i pakiet misji jeszcze United Offensive.
We'll see you in Foy. Dinner will be on me. Dismissed.
Druga misja, cały czas mamy bitwę w Ardenach, tym razem to my przechodzimy do yy, kontrofensywy. Niestety nie mam tego zajebistego karabinu, gdzie, gdzie się broniliśmy, ale to nic, widać, że ślady poprzednich walk, było zabawnie, było ostro. Yy, dajcie, jest Moody, jest Anderson, jest Whitney Houston, jest Gordon, Freeman.
Both of you quiet. Count your blessings.
Dobra, cisza.
It's gonna get hot here soon enough.
Dawajcie, idziemy. Cicho, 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 cicho. Ale srogie łapki w górę i soczyste komentarze mogą być. Ale ciii, ciii. Idziemy. Okej. Mamy Thompsona, nie mamy Colta niestety. Colt się czasami przydaje. No, ale dużo naszych, dużo naszych. O, jakiś taki. Już!
Take cover! Now!
O, a, o, fuck, o, to, to, to aż tak. Kurde, myślałem, że będziemy się skradać czy coś. Przede wszystkim uciszyć ten karabin. Boże, trzeba było po cichu to zrobić, a nie. Wlecieliśmy w sam środek. No dobra, to teraz wiem, co tam się dzieje.
Take cover! Now! Give me covering fire so I can go get it!
Mhm, dobra, możemy podejść sobie. Prawda, nasi poginą, jak będziemy tak wolno grali. Ale to nie jest problem. Freeman, suń się. Dobra, dobra, ładuję, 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 osłaniać. Nie ukrywam, że pomagają mi troszeczkę te białe kombinezony. Nie będę ukrywał. Tu jest nasz. Na szczęście jak strzelają mocno, to zaznacza ogień z ich karabinów. Okej. Można chyba powoli przemieszczać się do przodu. Jeszcze chyba dwóch siedzi. Jeden tutaj. Okej. Znowu coś ktoś chwycił za ten karabin. Halo, um... Mm. Nie dobiłem tamtego. Fuck. Mówię, że dwóch jeszcze przeżyło. A, bo tu jeszcze jeden przy nas. Dobra. Mamy to. Już, Kraus. Naprzód. Naprzód idziemy.
Crowd on the bikes sense.
Chyba wszyscy cali. No trochę obici. Gordon obity, ale dobra, dajemy radę. Nie jest źle. I za sierżantem Moodim i drużyną. Świetnie, idziemy.
Good work.
Dajesz Moody, prowadzisz.
Keep moving forward. Maintain your intervals.
No właśnie, ostępy.
Hey, Sarge! Shh, not now. Hold still. Somebody's out there. Kilroy.
Was here, and he can kiss my ass. Man, I'm glad you guys showed up. They're dug in pretty good down there. A couple of forty-twos and eighty-eights and a full platoon.
Terrific. Ready, guys? Let's maintain quiet, move into position, then hit 'em before they know what hit 'em.
Tak jest, dobra, lecimy. E, dwa karabiny, to na, na początku je zdejmiemy. Nie wiem, co z tymi osiemdziesiątkami ósemkami, czy one będą nas strzelały, czy... Uuu, jakie wow. E, czy tylko będą to po prostu stały i mamy je zniszczyć.
There's our boy.
Tam jest pole minowe. O, co jest?
Flare, move to the right.
O kurde!
Stay in the tree line. They know we're here.
O fuck, a się wdupiliśmy. Kurde, te flary, wszystko, gwizdki. Ej, nieźle, nieźle, podoba mi się. A od tego momentu jeszcze raz, tak? Tak, już jest czysto. Dobra, lecimy. Ej, ale jest moc, jest moc, dawajcie.
That Kraut on the bike's gonna warn his friends. We gotta move now.
Dajesz, Moody.
Let's go.
Dobra, mogę ci, Moody, powiedzieć, że do zakrętu tam aż spotkamy ziomka, nic nie będzie, więc możemy spokojnie iść do przodu.
Good work. Keep moving forward. Maintain your intervals.
Zaufaj mi, po prostu to wiem. Nie pytaj skąd, ale to wiem. Dobra, chodźmy. Whitney, Gondo, ten yy, Gordon był chyba tylko obity i on został z tyłu, tak?
Hey, Sarge! Shh, not now. Hold still. Somebody's out there. Kilroy.
Was here, and he can kiss my ass.
Jest Goldberg. Nie no, gdzie jest Gordon?
Man, I'm glad you guys showed up. They're dug in pretty good down there. A couple of forty-twos and eighty-eights and a full platoon.
Freeman? O, jest, Freeman Go- co? Co? Freeman Gordon? Przypadek?
Terrific. Ready, guys?
Nie sądzę.
Let's maintain quiet, move into position, hit 'em before they know what hit 'em.
Nie sądzę. Okej, dobra. Zróbmy save'a, żebyśmy potem nie musieli z powrotem tu biec. Yy, niestety nie mamy tego snajperskiego Springfielda, tylko mamy yy, M jeden Garanda, tu może by się jeden przydał ten snajperski, no ale dobra, chodźmy powolutku.
There's our boy.
No to jest pole minowe, tak mamy przejść do nich?
Flare, move to the right. Stay in the tree line. They know we're here.
Tu jakiś jest jeżdżący Niemiec, nie wiem, czym on jedzie, ja nie mogę go trafić ewidentnie. E, oczyść gniazdo. Kurde, ale sieją wszystko. Ja muszę się z nimi strzelać, czy mam się po prostu przebić? Wiecie co, ja bym to olał i pobiegł do przodu. No chyba tak zrobimy, olejemy to i pobiegniemy do przodu za Freemanem. On chyba wie co, o kurde. Daleko to? Nie, można już zrobić granatami.
No, nie można było tak od razu? Ładnie. Patrzcie, już jedno oczyszczone gniazdo szkopów. No, nieźle, nieźle, a jestem dobry. Tamtych drugich weźmiemy z flanki. Nieźle, czy ja mogę tu wejść do środka? Nie mogę. Aż kurde, nie zauważyłem go przez tą plandekę na górze. Siatkę maskującą, dobra. Ale ładnie wyczyszczone. Ładnie, ładnie przy pomocą granatów. Podoba mi się. A to mój. Fuck, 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 sorry mordo. No. Przed chwilą to był mój. Ech. Dobra, nie wiem, będę strzelał na ślepo, tu może coś teraz jest. Tam jest nasz już, weszli do środka. Dobra, te też podchodzimy. Tu widziałem jednego.
Whitney, Anderson, get over there and spike those eighty-eight. Brett, keep your eyes open.
Dobra, idziemy, idziemy, nie, nie drzyj się, spokojnie, oczyść dziedziniec. W jaką dziurę się gapił? Co za szkop? A, tak, strzelałem do niego już. Strzelałem do niego, ale nie, nieźle, podoba mi się. Do, dobre są te misje, dobre są te misje. Soczyste, pełne akcji, podoba mi się. Dobra, lecimy jeszcze raz. Mhm.
Whitney, Anderson, get over there and spike those
No! Do dupy ten Thompson, naprawdę. Do dupy ten Thompson. Jeszcze gorszy niż Pepesza, jeżeli chodzi o zadawane obrażenia.
eighty-eight. Whitney, Anderson, get over there and spike those eighty-eight. Brett, keep your eyes open.
Dobra, wbijamy do środka, wbijamy do środka, wbijamy do środka. Tu będzie Niemiec. Co to wyleciało? Tam są nasi z drugiej strony. Podchodzą z drugiej. No jak? Zabiłem! A. Ej, my chyba tu jeździliśmy tym samochodem wcześniej. O kurde, wysadzili jeepa, fuck. Ej, z, z on wybuchł i mnie zabił. Tak, też może być.
Keep on firing,
Też może być. Dobra, ja się odsunę, bo jak on wybuchnie, to znowu mnie zabije. No, wybuchło. Mordy, albo stoicie, albo tak, bo tak wszyscy to tu się nie pomieścimy. Ja bym najchętniej to bym stąd wyszedł.
Go, go!
Dajcie, jest dobra.
Stand back!
Tam więcej ich wybiega z lasu.
Dobra, ja bym zaszedł za ten budynek może. O, w ten sposób. Tam już tam nasi widziałem, że podchodzą. Ładnie, ładnie. Ej, ple plecy, plecy! <gasps> Na górze siedzą! O kurde, ale skubańce, dobra. Hmm, czekajcie, tutaj jesteśmy, tak? Na górze siedzieli, ja pierdykam. A się tu tak odsłoniłem. Można wejść na górę? Nie, nie można. Jak oni tu weszli?
Tight cover.
Dobra, ja bym tak czy siak stąd wyszedł, bo się nie pomieścimy wszyscy. Skąd oni zaczęli strzelać?
Stand back!
Stąd?
Fire in the hole!
No, stąd u góry zaczynają strzelać. Dobra, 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 dobra. Mhm. Możemy się w sumie schować między tymi dwoma samochodami. To też jest jakaś opcja.
Stand back!
No.
Fire in the hole!
No, otwórzcie to. O, właśnie. O, właśnie na was czekałem. A, fuck. Uff. Ale przeżył.
Stand back! Fire in the hole!
Jeden przeżył chyba. Nie? Dobra, no nie żyje. Czysto?
We've got to get into that house! Second squad's got the rear. Watch for crossfire.
Ty co jest? A oni mnie chwilę... Okej. Okay. Tu nie można przejść.
Hey, Sarge, we got us a prisoner up here. Looks like an officer.
What the hell?
Aha, bo nasi tam weszli, okej.
Salute him! I'll be right up.
Dobra, chodźmy przesłuchać szkopa. Uuu, będzie przesłuchanie. Dojeżdż, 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 dojeżdż.
Can anyone in this damned army speak German?
I can, Sarge. A little.
Beats the hell out of nothing. Ask him where our missing patrol is.
Also, ähm, wir haben letzte Nacht eine Patrouille entsandt. Was ist mit ihr passiert?
Ich weiß nichts von irgendeiner Patrouille.
No luck, Sarge. He <laughs> says he doesn't know.
Suppose we try again.
Wo ist diese Patrouille?
Im Schuppen, hinter dem Gebäude.
He says they're out back, Sarge.
Good, then he can take us to them.
I tak po prostu mi powiedział,
Let's go.
Zeigen Sie uns, wo unsere Männer sind.
dobra, no, no, no. W sumie wie, że i tak już jest pograne po grze.
Los!
Adolf save'a nie wczyta.
Amerikaner! Tötet die Gefangenen!
Tight cover!
Our guys are in there.
<gasps> Lugera wyrzucił!
We need to get to that road before they do.
Uuu, nice. Znaczy fajnie. Dobra, bierzemy, bierzemy. Podoba mi się. Eee, odbić alianckich jeńców. Lecimy, lecimy, go, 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 go. No dajcie, wychodzimy, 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 nie stać tak nigdy w drzwiach. Nigdy nie stać tak w drzwiach, bo wszystkich blok... O kurde, tu nie miałem amunicji. Co ja mam dużo granatów? Pięć. Zawsze troszeczkę jak ich nie zabiję, to ich przynajmniej odrzuci ze swoich pozycji. Okej, jest nieźle. Jeszcze tam jeden z lewej siedzi. Ty no. O, dziękuję. I co? Na górę ma wejść?
Get a medic in here to take care of the wounded.
Nie.
The rest of us have got to get up to that crossroads to support Ramirez.
Aha, to są ci jeńcy, okej.
Go!
No dobra, to ich odbiliśmy. Fuck, snajper. No to tego się nie spodziewałem. Dobra, wbijaj tam. No dwóch ich tu siedzi, trzech. I po to tyle zachodu, o trzech ludzi? To więcej straciliśmy idąc tutaj niż...
Get a medic in here to take care of the wounded. The rest of us have got to get up to that crossroads to support Ramirez.
Go, go, go!
Go!
No dobra, ale tu jest snajper. No. Otwieraj.
Move!
Okej, nieźle, nieźle. Tam coś się świeci. Nie wiem, co to jest. Jakiś szkop z latarką, okej. To nie było zbyt mądre z jego strony. Czy on żyje? O, już nie.
Let's move up along this ridge.
Uuu, czy wy wiecie, co to jest? O kurde, ja nie wiedziałem, że oni tutaj to mają. Gewehr czterdzieści trzy. O Boże, ale to będzie dobre. Jeszcze lepszy niż Sturmgewehr. Co oni tak trąbią?
Now!
Szkoda, że mam tylko siedemnaście pestek, ale i tak lepszy.
That's heavy fire.
O Jezus, jakbym...
Stay on your toes.
Może... Kurde, jakbym wrócił tam więcej po amunicji, mogłem od początku zbierać. Nie pomyślałem. Może Thompsona trzeba było wyrzucić. No nie, no Thompson może się przydać czasami. Dobra, chodźmy za Moody, bo tu wszędzie jest pola minowe. Pola są po lewej i po prawej. Lepiej, żeby on szedł pierwszy. Lepiej, żeby to on szedł pierwszy niż my.
That's Ramirez up there. Watch who you shoot.
Dobra, dobra. Nie. No tak, pestki się kończą.
I know.
Ale fajnie się z tym strzela. Dobra, tu jest, są nasi.
That bunker's killing us.
Tak.
Let's slip in from the left,
No i się skończyły pestki. Dobra, ale pozbieramy. Po, pozbieramy, nie martwcie się. Będzie więcej pestek, będzie więcej Gewera czterdzieści trzy. Tam jest jakiś biegacze. Nie wiem, czy to nie są nasi. Dobra, nie będziemy na razie strzelali. Jeszcze na misji nie zaliczę. Dobra, powolutku podchodzimy. Jakbyśmy weszli do tych okopów, byłoby dużo łatwiej. Ale atakujemy ich z lewej, z prawej strony, więc powinno być cacy. Tylko pytanie, czy to jest wejście do, do, do środka. Mm, musimy przejść przez tą dróżkę. Dobra, wystarczy zabić tych tutaj. Dobra, ja bym spróbował przebiec. Ja bym spróbował przebiec. Aha. Mm, ale jak przebiegniemy, będzie dużo łatwiej, więc ja bym tak czy siak spróbował. Troszeczkę jakbyście mi nie zasłaniali, może bym zdążył przebiec. Tu, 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 tu. Nie widać mnie, nie widać mnie. A fuck. Mm. To najpierw rzucimy granata, a potem spróbujemy przebiec. Leci granat. Dobra, i teraz spróbujemy przebiec. Głównie biegnę dlatego, bo może znajdę amunicję do Gewera czterdzieści trzy. O fuck, ten granat był może słaby. Dobra, ale jesteśmy w środku, jesteśmy w środku. Widzę, że nasi też pobiegli. Świetnie, świetnie. Amunicja, amunicjonen. M P czterdzieści, kary, kurde, nie ma. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Yy... Trzeba będzie to zrobić jeszcze raz. Okej, jest nieźle. W sumie. No fakt, do, do Thompsona też mi się amunicja skończyła. O, cię panie, to jest już niedobrze. To już jest, to jest niedobry znak. To jest bardzo niedobry znak, ale gdzieś tu widziałem amunicję do Gewera chyba czterdzieści trzy. No kurde, z tym Lugerem też dużo nie powalczymy, ale możemy próbować, możemy popróbować. Jakoś tu mogłem to. O, mam do Gewera, ej, jest, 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 bieg tu Niemiec. Yy, jeszcze swojego musiałem postrzelić, przepraszam. Dobra, dajecie, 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 bo musimy po amunicję przede wszystkim pozbierać. Nie mam już granatów, nie mam już granatów, fuck. Teraz by się przydał granat. Dobra, ale wyczyszczone, powiedzmy. Pięć pestek zostało. Może ktoś coś mi da. Nie ma, nie ma. Uuu, jakie fajne stanowisko, to mi się podoba. Zdobyte. O, samochodzik. Ktoś amunicję? Mamy, mamy, mamy amunicję. Uuu, ale amunicję.
Ramirez, stay here and hold We'll cut him off before they get here.
Ojej.
We just got this damn Place, I'm sure as hell not giving it back. Move out!
Dobra, Moody, dobra, mamy, mamy sto dwadzieścia, nie, sto, sto dwadzieścia dziewięć pocisków, mo-, możemy się bawić, tylko jakbyśmy jeszcze jakiegoś naszego martwego znaleźli, żeby Thompsona podnieść, to by było jeszcze zarąbiściej. O, więcej amunicji do Gewera. Chyba żebyśmy na M P czterdzieści zmienili. Dobra, już nie będziemy wracać. Chodźmy za naszymi. Mhm. A, to ma być zasadzka, no to chodźmy. E, zaatakować konwój zasadzki. Pewnie nie wiedzą, że przejęliśmy tą ich placówkę. I że tu peł-, wszędzie pełno jest naszych. Dobra, Moody idź pierwszy, żeby nie było, że coś popsułem. A ten Gewehr czterdzieści trzy, piękna rzecz.
Hit the dirt! Wait for my signal! All right, boys, let 'em have it now!
Aha, tylko mogliście powiedzieć, że będziecie pierwszego wysadzać. Ładuj, ładuj, ładuj.
They got M G thirty-four.
Aha, czy ty miałeś...
Take them down before they can deploy!
Czy ty... Czekajcie, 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 czekajcie. Czy ja mogę to podnieść? Nie gada... Nie, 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 ja, ja, ja nie odpuszczę. Nie mogę tam wejść? Tak, nie mogę wejść na ulicę, zablokowałem. Szkoda. I, czołg, czołg, czołg.
Grab that bazooka and scrap that man!
Ktoś tam z naszych miał bazukę, ale chyba, chyba coś mu nie siadło.
All right, boys, let 'em have it now!
Fuck, chyba za, za, za wcześnie zawsze zacząłem strzelać, ale to nic, to nic.
They got M G thirty-four. Take them down before they can deploy!
Coś wybuchło i mnie zabiło. Chyba granat ktoś rzucił.
All right, boys, let 'em have it now!
Ładuj, ładuj, ładuj się.
They got M G thirty-four. Take them down!
Kurde, Mauserem mnie trafił. Na koniec wojny z Mausera jeszcze strzelają.
All right, boys, let 'em have it now!
Jakbym miał granat, kurde, że granat albo Thompsona, wywaliłem całą amunicję.
They got M G thirty-four. Before they can deploy!
Dobra, trzeba pamiętać, że czołg zaraz przyjedzie, więc nie będzie tak kolorowo. Żebym się troszeczkę odsunął. Aha. No randomowy pocisk, no. Aha, wszedłeś na pole minowe. Uuu. To jest pole minowe. No tak, on ma bazukę tam u góry. Jak ja mam ją podnieść? Ktoś się nad tym zastanawiał.
Right, grab that bazooka and scrap that Panzer. Go!
A gdzie ta bazuka? O! Dobra, to bazuka leży? Nie. Tak, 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 tak. Jeszcze raz ładuj, ładuj. Trzeba strzelić i zmienić pozycję, bo on też będzie w nas strzelał. Dobra. Usuńcie się. Dawaj. Dobra, zmień pozycję, zmień pozycję, zmień pozycję. Patrzcie, jak ucieka, patrzcie, jak ucieka. A, zniszczony, nie ma takiej ucieczki. Dobra, mam jeszcze jeden pocisk do bazuki, jakby co. Nieźle, nieźle, nieźle.
Hell of a fight, guys. Way to go. Let's get back to the crossroads.
Okej. To są nasi? Tak, to są nasi. Są nasi. Dobra, chyba kolejna misja wypełniona. Nieźle, podobają mi się te misje. Ciekawe, czy kolejna też będzie w odnośnie Ardenach. No, podej.
Nice work, soldiers. We'll take it from here.
Sergeant Moody, have your men dig in near the forest south of town, and then meet me back at the C P at oh nine thirty.
oh nine thirty, Captain. You heard the man. Let's go.
Okej, tutaj wam podziękuję za uwagę. Przypominam o srogiej łapce w górze, soczystym komentarzu. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, trzymajcie się. Na razie.